Bach! Zastartowało. Witam Cię serdecznie ponownie po dłuższej przerwie. Dzisiaj postanowiłem opowiedzieć trochę o naszych zaburzeniach i dysfunkcjach i przygotowałem sobie nawet taką listę najbardziej powszechnych naszych takich niedomagań. I nie są to jakieś takie ekstrawaganckie niedomagania. Często nie zauważamy nawet, co to jest, że takie niuansowe rzeczy to są też zaburzenia, więc w dzisiejszym odcinku właśnie będzie o nich i dowiesz się, na co zwracać uwagę i kiedy właśnie jest czas, kiedy je zauważysz, że warto je przepracować, nad nimi się pochylić, żeby je przekroczyć i iść do przodu. Więc potocznie nam się wydaje, że my potrzebujemy pomocy, kiedy dzieje się coś takiego wielkiego, co nas przewraca, kiedy sobie już nie dajemy rady z życiem i wtedy ewentualnie decydujemy się na to, aby sięgnąć po pomoc, tak, żeby ktoś nam pomógł. Szukamy wtedy psychologa, psychoterapeuty, jakiegoś coacha, człowieka, który czujemy, że jest właściwy dla nas. Ale no to są rzeczy, które w naszym życiu zdarzają się nie tak często, tak? I one są często też wynikiem, kiedy czekamy zbyt długo, nic nie robimy, bo nie jesteśmy świadomi z sobą, nic nie robimy, nie pracujemy nad pewnymi rzeczami i one się gromadzą i wtedy wybuchają i są takie widoczne i dla nas, dla otoczenia, że sami czujemy, że już jest czas, żeby coś zrobić, tak, to cierpienie jest duże. Ewentualnie otoczenie nasze, środowisko społeczne nas informuje, żebyśmy nad sobą zaczęli pracować. Też kolokwialnie mówiąc, czasami ludzie nas wysyłają właśnie do tego psychologa, mówią, idź do psychologa, bo widać, że potrzebujesz, sobie z czymś tam nie radzisz, tak? Ale warto tą pracę zacząć wcześniej, nad takimi mniejszymi identyfikatorami, jakbym powiedział, naszych problemów, które na co dzień występują bardzo często właśnie, tak?
I ta praca wtedy może nie jest konieczna i potrzebna, no bo się nie pali i my tej pracy nie podejmujemy, ale warto właśnie na tym etapie, kiedy to wszystko jeszcze jest małe i takie nieprzeszkadzające zbytnio, się tym zająć, żeby uniknąć późniejszych, większych problemów i takich gwałtownych jakichś wydarzeń, tak, które są po prostu obarczone większym naszym cierpieniem. Więc pozwolę sobie tutaj je wymienić. Co do niektórych dodam parę zdań takiego komentarza, czy też większego opisu, większego czy mniejszego, zobaczymy, jak mi to wyjdzie. Więc tutaj na pierwszym miejscu, jak patrzę na listę, to mamy coś takiego jak nieodpowiedzialność, tak? Że czujemy, że nie jesteśmy odpowiedzialni. Co to znaczy? W samym słowie właśnie jest też zawarta pewna podpowiedź, tak? Co to znaczy? Właśnie, że nie odpowiadamy na sytuację, tak, która nas spotyka adekwatnie, tak jak powinniśmy zareagować, tylko w jakiś sposób uciekamy albo nie widzimy tego rozwiązania i idziemy dalej w życie, tak? Więc życie nam coś daje, tak? Jak taki kamyczek nam wrzuca, jest wrzucone coś do naszego ogródka, a my tego tematu nie podejmujemy, tak? To tak jakbyśmy właśnie przechodząc ulicą minęli jakiś taki śmieć na chodniku i przeszli obok, no bo uważamy, że to do nas nie należy, tak? Że to tak jakby nie identyfikujemy, że to my powinniśmy zareagować, tak? Więc na tej zasadzie, więc jeżeli ktoś ma, że zaobserwował w swoim życiu, że ta nieodpowiedzialność wyraża się w wielu jego aspektach życia, także na przykład jest chory, tak, i nie idzie do lekarza, nie robi nic z tą chorobą, tylko tak właśnie przeciąga, tak, i ponosi tego coraz większe konsekwencje na przykład, tak, no to to jest właśnie taki kolejny przykład, że takie zachowanie jest nieodpowiedzialne w stosunku nawet do siebie w dbaniu o swoje zdrowie, tak. I tutaj to można nazwać już dysfunkcją, tak, czy też zaburzeniem naszego umysłu, który nie reaguje adekwatnie, nie pozwala nam właściwie zareagować na tą sytuację, tak, żeby pójść do tego lekarza. Tylko coś nas odciąga od tego, więc tutaj, jeżeli my czujemy taki opór, żeby właściwie my w głębi serca to wiemy, co powinniśmy zrobić, ale mimo wszystko tego nie robimy. Więc to jest już dobry prognostyk, aby właśnie się temu przyjrzeć i albo samemu, bo są też narzędzia samopomocowe, można je znaleźć w internecie, ale też można poprosić właśnie kogoś o pomoc i postarać się poszukać, tak, co kryje się za tą nieodpowiedzialnością naszą, no bo to jest skutek, tak, ale chcąc z tą nieodpowiedzialnością się zmierzyć właściwie, to musimy znaleźć przyczynę, tak. Więc tutaj na tym polega ta nasza terapia, czy też proces zmiany, że my dochodzimy, co powoduje, że my zachowujemy się nieodpowiedzialnie. Ja rozumiem, że jak nam się to zdarzy tam raz na jakiś czas w wyniku tego, że jesteśmy nieuważni, no to jeszcze o niczym nie świadczy, ale jak widzimy w swoim życiu, że generalnie naszym częstym nawykiem w wielu aspektach życia jest niepodejmowanie, tak, tychże aspektów, no to można śmiało powiedzieć, że mamy robotę do zrobienia, tak, w takim temacie. Kolejną taką dysfunkcją, czy też zaburzeniem, które dotyczy naszych umysłów, tak, to jest wtedy, kiedy my jesteśmy niedecyzyjni, tak, tacy niezdecydowani, nie? I to nie wynika, bo niedecyzyjność może być zdrowa. Jeżeli na przykład mam podjąć decyzję w jakimś temacie, tak, na którym się nie znam, no to i nie mogę się zdecydować, to może to wynikać z tego, że nie mam wystarczającej wiedzy, kompetencji, jakiejś informacji, żeby tą decyzję podjąć. Ale jeżeli ja to wszystko mam i nadal nie decyduję, czy na przykład iść w prawo, czy w lewo, tak, się czuję rozdarty i kryję się i czuję, że się kryje za tym jakiś taki opór albo lęk, tak, że popełnię na przykład, czy podejmę złą decyzję, no to to jest właśnie też kolejny taki sygnał, że coś tutaj za tym jest głębszego, się za tym kryje, tak? I warto się nad tym pochylić, żeby się nie męczyć, tak? I w przyszłości, czy w ogóle w życiu być bardziej zdecydowanym i łatwo to decyzję podejmować, bo to czasami są właśnie takie, <clears throat> ktoś mógłby mi zarzucić, że a to takie tam niewarte uwagi. No warte, bo nawet w takich decyzjach, gdzie mamy wybrać, nie wiem, w sklepie jakiś produkt, tak, który jest załóżmy Trzy produkty i one są podobne i często po tym się nawet poznaje, że w błahych właśnie takich sprawach my jesteśmy bardzo niedecyzyjni. Nas to nawet frustruje, bo tracimy czas, zastanawiamy się, który makaron wybrać, ten czy ten i nie wiemy na przykład, tak? Więc tego typu sytuacja jest dla mnie przynajmniej, tak? Takim zobrazowaniem, że za tym się coś kryje, tak? Że jakaś jest inna przyczyna, a ta niedecyzyjność znowu jest naszym tym skutkiem, już taką, można powiedzieć, końcówką, którą my widzimy, nie? Dobra, przechodzę dalej. Kolejną rzeczą to jest taka bezsilność, tak? Bezsilność, jeżeli czujemy bezsilność w takim sensie, że nie mamy na przykład energii, tak? Albo nie widzimy rozwiązania naszej jakiejś sprawy, jakiegoś problemu i tacy jesteśmy zrezygnowani, no to też warto się nad tym zatrzymać, bo to jest taka lampka czerwona, że no ja rozumiem, że jeżeli te emocja czy takie poczucie trwa no chwilę, bo coś się nagle wydarzyło i nie wiemy, jak zareagować, no to jest okej. Ale jeżeli ta bezsilność nas trzyma, tak, że dłuższy czas, czasami nawet no, mijają dni, miesiące, a w niektórych przypadkach nawet lata, a my ciągle nad czymś się pochylamy i to wywołuje u nas taką bezsilność, tak, beznadzieję, tak, no to trzeba szukać pomocy, <clears throat> bo tutaj widać i czuć nawet, tak, jeżeli, że za tym, że jest jakaś kotwica, która będzie nas prowadziła do przyczyny, tak, jak przyczyna, że tutaj za tą bezsilnością znowu się coś kryje. I to mogą być różne rzeczy, o których nawet nie mamy pojęcia, ale warto i do tego zachęcam, żeby poszukać i to rozbroić, tak, żeby móc iść dalej. Kolejną rzeczą jest na przykład nasza niedojrzałość, tak. Jeżeli, no często też nie widzimy tej niedojrzałości, bo te rzeczy, które tutaj wymieniam, zdarza się i to jest też normalne, że my tych rzeczy nie widzimy, tak? Nie jesteśmy świadomi. I dopiero je zauważamy, kiedy ktoś nam zwraca uwagę, że tutaj na przykład właśnie zachowaliśmy się niedojrzale, nie? Czyli też niewłaściwie albo zachowujemy się nie tak w stosunku na przykład do swojego wieku, ale to nie w takiej formie na przykład zabawowej, bo to jest jak najbardziej okej, tak? Jeżeli jest jakaś zabawa, że my dorośli, czy ja jako dorosły mam się bawić jak dziecko, tak? Czy z własnym dzieckiem, to nie świadczy o naszej dojrzałości, ale jeżeli my tak <clears throat> zachowujemy się na co dzień, tak? I nie pasuje to do sytuacji, tak? Albo że sami albo czujemy, że albo ktoś nam mówi, że tutaj zachowałeś się niedojrzale, bo czegoś na przykład nie zauważyłeś, nie? Bo ta niedojrzałość może wynikać z tego, że czegoś też nie robimy, albo coś robimy, tylko że niewłaściwie. Więc to są takie niuansowe sytuacje, które właśnie nam na co dzień przemykają koło naszych oczu, ich nie widzimy, ale więc dzisiejszy film właśnie jest o tych niuansowych sytuacjach, więc ta niedojrzałość też, jak dla mnie, jest takim skutkiem, czy też faktem, nad którym warto się pochylić i pracować, tak? Zatrzymać i podjąć ten temat. Tak, kolejną taką cechą nas, naszego umysłu, taką dysfunkcjonalną, zaburzeniową, może być dezorientacja. Więc jeżeli ty czujesz w swoim życiu, tak, taką dezorientację, taki brak skupienia, jakiś taki chaos wręcz, tak? Może to się przejawić, że czujesz, że taki jesteś, nie wiem, niezintegrowany i nie wiesz na przykład, tak jakbyś się zagubił gdzieś w większym budynku i czujesz się zdezorientowany, tak? Nie wiesz, dokąd pójść, bo czujesz się taki właśnie zagubiony, no to to jest właśnie też kolejna rzecz, tak? Którą warto się zająć. Następna niestabilność, chwiejność, tak? Tak to bym nazwał. Więc jeżeli cechujemy się, nasze zachowanie jest przepełnione taką, no czy mamy, bo tu niestabilność może dotyczyć naszych zachowań, że raz robimy tak, za chwilę co innego, może też dotyczyć niestabilności naszych emocji, że one na przykład bardzo szybko się zmieniają, że nie nadążamy za tym, tak, że jesteśmy bardzo niestabilni, że się śmiejemy, za chwilę płaczemy, tak, jeszcze moment i jesteśmy agresywni, więc jeżeli coś takiego Cię, czy to na poziomie emocji, czy myśli spotyka, no to jest też kolejny identyfikator, że trzeba się zatrzymać i bo to nie jest normalne, jeżeli chodzi o nasze zdrowie psychiczne, tak, o taki zdrowy umysł, tylko <clears throat> No, ja uważam, że to jest do przepracowania, bo to, że to jest, no nazwijmy to nienormalne, może to tak brzydko brzmi, ale po prostu my wtedy czujemy, że się tym męczymy. Nie? Bo to, że ja na przykład zmienię decyzję, tak, to nie znaczy, że jestem zaraz chwiejny i niedecyzyjny, niestabilny, tak? Tylko o tym ma świadczyć skala i efekt tej skali, że nas to po prostu męczy. Nie? Że mi źle z tym jest, że ojeja, nie? Że ja nie nadążam <clears throat> tak? Za tym wszystkim, że ten proces jest zbyt, zbyt szybki na przykład, tak? Czy zbyt różnorodny. Więc tak to by wyglądało. Kolejną rzecz, <clears throat> która może nas zastanawiać i gdzieś pokazywać nam, że wow, coś jest na rzeczy do zrobienia w naszym życiu, z samym sobą, z naszą psychiką, jest taka reaktywność. Tak? Nasze życie oczywiście składa się z reaktywności i z reaktywnością jest ono związane, ale jeżeli występuje tylko reaktywność, a brakuje takiej naszej aktywności, tak? Bo co to, <clears throat> no to jako takiego brakującego elementu, tak? No to też pod tym się coś kryje, tak? Jeżeli my ciągle tylko żyjemy na zasadzie takiej konieczności, że jak bodziec jest z zewnątrz, a my na to reagujemy, to właśnie jest ta reaktywność i tak wygląda nasze życie, czyli tutaj jest to takie jednostronne tylko, brakuje naszej inicjatywy, takiej twórczości, że o, ja robię to bez żadnego przymusu, czy jakby takiego bodźca z zewnątrz, no to jest niewłaściwe, tak? Jeżeli tylko reaguję na rzeczywistość, tak? Że jak mi ktoś coś powie, no to coś zrobię, ale już z mojej strony nie ma mojej własnej inicjatywy, żeby coś zrobić, no to dziś pokazuje, że aktywność jest jakby stłumiona, jest tylko reaktywność, nie? Więc jest tylko jeden biegun, nie ma drugiego. Bo jak to się przeplata, tak? I te miarki są takie, no proporcja jest jakaś, tak? No to jest ok, ale jak jest tylko jedno, no to jest nie za bardzo. Mam na myśli tą reaktywność, tak? Następna rzecz to jest niekonsekwencja, tak? Więc jak widzimy u siebie zachowanie takie niekonsekwentne, może to dotyczyć wielu aspektów życia, może czasami jednego, że coś zaczynamy, nie kończymy, że jesteśmy tacy niekonsekwentni w działaniu, że można to nazwać nawet, że mamy taki, no, Słomiany zapał, też niekonsekwencja może się przejawiać, moi drodzy, w tym, że jest to, że działamy w jakiś sposób sprzecznie, tak, właśnie, że robimy jedno, mówimy, informujemy świat, że będziemy jechać do Afryki, tak, a drugi nie, że jednak do Europy, że podejmujemy działania, które są sprzeczne, czy też mówimy w sposób taki sprzeczny. To też jest według mnie, można to nazwać niekonsekwencją. Co tutaj jeszcze mam? Tak patrzę na moją listę. Aha. I ostatnim elementem z tej listy, takim zachowaniem, to jest brak relacyjności w naszym życiu. Że tak jak nasze życie się składa, można powiedzieć, z rzeczy, tak, z aktywności i z relacji, to jak patrzymy na te swoje życie i widzimy, że nie ma w nich relacji, tak, no to też gdzieś pokazuje, że coś w nas jest jakaś blokada, która nas przed tworzeniem tych relacji, utrzymywaniem, cieszeniem się nimi, no nas od tego odciąga, tak, więc to jest do naprawienia. Dlaczego? No bo relacje są takim głównym, głównym źródłem dla nas ludzi takiej radości, tak, spełnienia, poczucia szczęścia w życiu, tak, inni ludzie. Jeżeli my mamy taki mocny opór, tak, przed tworzeniem relacji, tak, że jesteśmy właśnie nierelacyjni, tak, jesteśmy jakimiś samotnikami, <clears throat> uciekamy od ludzi, albo mamy gdzieś, no to zawsze jest jakaś przyczyna tego stanu rzeczy, takiego stanu mentalnego umysłu, której to przyczynie warto się przyjrzeć, ją znaleźć, tak, i ją jakby rozbroić, tak, żeby móc jakby zdjąć tą tamę, blokadę, która nas odciąga od relacji, tak. Więc to pokrótce wszystko. Nie chciałbym tutaj przedłużać. Aha, jeszcze jedna rzecz mi przyszła, taka oczywista, jako może ostatnia, to jest lęk. Bo jeżeli ja w swoim życiu, tak, czuję lęk i ten lęk czujemy bardzo często i lęk jest zdrowy i niezdrowy, tak, ale bo jeżeli widzimy realne zagrożenie na zewnątrz, tak, i ono się dzieje, tak, no to, że czujemy lęk jest zdrową, naturalną reakcją naszego ciała, naszego organizmu, tak, który nas informuje, że jest jakieś zagrożenie, że trzeba podjąć albo walkę, tak, albo ucieczkę.
Natomiast jeżeli czujemy lęk w sobie, tak, jako takie odczucie w ciele i patrzymy na zewnątrz i nie ma takiego zagrożenia, tak, to może być na przykład po przebudzeniu. Ja na przykład też miałem takie doświadczenie, że po przebudzeniu przez jakieś pierwsze pół godziny zdarzało mi się, że czułem lęk. I ten lęk nie miał żadnego uzasadnienia, tak, bo na bieżąco w tej sytuacji nic mi nie zagrażało, a jednak wewnątrz czułem lęk, taki czułem się przestraszony. Więc jeżeli taka sytuacja występuje, no to jest przyczyna gdzieś. Ona jest schowana w podświadomości, my jej na początku nie widzimy, tak? Nie potrafimy jej zidentyfikować. Ale warto włożyć ten wysiłek, żeby na nowo znaleźć to, tak jakby wyciągnąć z tej podświadomości i przyjrzeć się, co za tym lękiem stoi, bo mogą to być na przykład jakieś sytuacje z dzieciństwa, mogą być jakieś przekonania, tak, które no, wywołują ten lęk, tak. I oczywiście my możemy z tym lękiem żyć dalej, machnąć ręką, ale dla tych, którzy by chcieli poprawić jakość swojego życia, komfort życia, no to nie ma innej drogi, jak z tym lękiem się zmierzyć, tak? Wejść w ten temat, zobaczyć, co się za tym kryje i to zmienić. I wtedy jesteśmy wolni od tego lęku i możemy bardziej właśnie cieszyć się tym życiem. Więc na tym kończę. Tak chciałem się podzielić tymi takimi, można powiedzieć, nawet oczywistościami, banalnymi rzeczami, drobiazgami, które mamy tendencję pomijać w pracy nad sobą i tylko wtedy nad sobą się pochylamy, kiedy dzieje się, kiedy jest tak zwany pożar w stodole, ale według mnie warto się przyglądać sobie wcześniej, kiedy dzieją się mniejsze rzeczy, żeby później nie przeżywać takich mocnych emocji związanych, no, które powodują, że nawet czujemy, że się przewracamy, nie? Żeby nie doprowadzać do takich stanów rzeczy. No, ja, oczywiście <clears throat> dla bardziej świadomych, czy dla Ciebie, który mnie słuchasz, jesteś bardziej świadomy, to te rzeczy będą naturalną oczywistością i takim fajnym przypomnieniem, bo wtedy Ty to widzisz, nie? Że rzeczywiście, że to jest na tej zasadzie, że lepiej jest zapobiegać, niż później zmagać się z ogromnymi skutkami, kiedy już można powiedzieć nas czasami zmiata z planszy. Nie? Bo tak to jest silne, tak emocje potrafią być na przykład silne i dyskomfortowe, że nie wiemy, co ze sobą zrobić. Czujemy, że się przewracamy. Więc zachęcam do przyjrzenia się jeszcze raz Tym wszystkim takim skutkom, symptomom. Jeżeli widzisz, że one występują w Twoim życiu, no to bardzo dobrze, bo to są takie zazwyczaj czubki jakichś większych górek, tak, które podstawę mają pod wodą, ich nie widać i warto nad tym pracować, tak żeby swoje życie polepszyć. Więc na tym kończę ten odcinek i do zobaczenia następnym razem.